Witamy, witamy wszystkich bardzo serdecznie, a to jest trzeci sezon SnapCraft na serwerze. Uhu!
Uuu.
Dzień dobry, dzień
Brawo!
Dzień dobry.
dobry.
Witamy.
Oto się w końcu rozpoczęło. Trzeci sezon, pierwszy odcinek u mnie na kanale, 101 właściwie. Wow, trzeci sezon. I dzisiaj jesteśmy 50% częścią ekipy na serwerze. Jest ze mną Neresia. Lecimy od góry taba.
Jestem, siemaneczko.
TIDZIMI, to ja. Ranger.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wiktor.
A witam, witam.
Zeti, nie ma. Judy.
Witam.
Pan Nunu.
Z jest, tylko tam siedzi, o, tam, o.
Nie witam.
Teraz może krótkie wyjaśnienie. Jest to serwer, który aspiruje do powstania chociaż 1/10 Hermitcraft. Jest to nasz, że tak powiem,
Plagiat.
inspiracja nasza dla tego serwera. Chcielibyśmy stworzyć survival, najczystszy survival jaki się da na snapshotach, na serwerze, grając z innymi graczami. Tak więc i tutaj jesteśmy około 500 kratek od spawnu naszego, bo spawn mamy na no 1000 chyba, coś takiego, coś.
1000 chyba.
No, 500, 1000, coś około tego. Bo mamy spawn na małej wysepce na pośrodku morza, co nam to ułatwi w budowaniu farm na właśnie spawnie.
Mhm.
I się przenieśliśmy na taką wyspę większą, która była niedaleko i tutaj sobie zaczęliśmy budować taką jakby naszą wioskę, w której się osiedlamy, że tak powiem, i sobie tutaj mieszkamy. Tak więc może przejdźmy do prezentowania każdy, co się tutaj podbudował, bo później jak już będziemy mieli, że tak powiem, wystarczająco dużo materiałów, będziemy gotowi, żeby pójść na swoje, to sobie wtedy oczywiście każdy pójdzie. To więc pójdziemy, no niech będzie od najpiękniejszych budowli do tych mniej piękniejszych. Oto jest piękne drzewko.
Ja.
Jest to moje drzewko, oczywiście, które...
Z bulwa.
Nie, to jest piękne drzewko wybudowane przeze mnie. To był na początku tak zwany mutant, który został przeze mnie przebudowany.
Jest Pokeball.
Na początku nie było tych szybek, przed chwilą je dodałem. I wygląda to nawet seriously ładnie. W tym drzewku w piwnicy jest pewna farma rybek, która była pierwszą na tym serwerze i jakimś cudem nagle wszyscy zaczęli sobie, dosłownie wszyscy na tym serwerze, którzy grają, mają taką farmę.
Nie, ja nie mam, to jest nieprawda, to jest pomówienie.
90% graczy na tym serwerze ma taką farmę. Tak więc może przejdźmy do odwiedzenia. Pójdziemy sobie najpierw na górę. Tutaj jest jeszcze niezagospodarowany teren. Mam jedynie tutaj taką jakby pracownię. I tutaj coś ładnego sobie zrobię, ale to w przyszłości, bo tu sobie hoduję liany. Generalnie byłem w dżungli. Jako jedyny chyba mam liany na tym serwerze. <laughs> Bogactwo. I generalnikowo tutaj sobie właśnie pracuję, mam pracownię. Wyżej mam małą sypialnię, w której sobie kimam. To jest moje piękne zielone łóżeczko, kolorowe łóżeczka dobroci nowego snapshota.
Włamuje się od góry.
Won. Wąt mi na dół. Zejdźmy na dół. Tutaj jest oto... Piernicze. Pierwsza farma rybek na tym serwerze. Bardzo piękna i zobaczcie, ile rzeczy tutaj wyłowiłem.
Oj cholera. <laughs>
Tyle rybek, tyle rybek, tyle rybek, tyle książek. Takie fajne książeczki.
No przestań mi łowić, kurde.
Książeczki mi poleciały. Tutaj mam troszeczkę siodeł, troszeczkę name tagów, troszeczkę... Tutaj mam śmieci, tu mam inne śmieci, tu mam jeszcze więcej śmieci. Tu też są śmieci, a tu jest skrzynka dla śmieci. A tutaj nie mam nic. I na dole jeszcze mam tak...
Jednym słowem, twój dom to taki trochę śmietnik, co?
No to jest jeszcze dom. Śmieć.
Nie, tylko pewna strefa w tym domku jest przeznaczona na śmieci. A tutaj mam farmy, takie prowizoryczne, biedne, ale są, no żeby były. Tak więc dobrze, tak się prezentuje mój startowy domek. Niedługo będę się wynosił na swoje, ale wiecie, żeby było miło. Tak więc, no. Przejdźmy dalej. Tutaj mieszka Zeti, który jest, ale go nie ma. Żyje w naszych sercach. Rąbaniec ma jeszcze jedną czaszkę Withera. Oczywiście co robi? To co my przez większość czasu, kiedy nie gramy, czyli awczy przy farmie rybek. Zobaczmy, co tutaj złapał.
Ej, Ranger, nie chcę nic mówić.
Uhu! Patrzcie, jakie bogactwo.
Ale ja też to nagrywam.
Ale pierniczony, ale się dorobił.
No, tutaj ma. A jeszcze cały czas ciśnie.
No, rąbaniec. Też będę musiał trochę sobie tutaj poawczyć.
Ja tak planuję w ogóle tydzień spróbować sobie poawczyć.
<laughs> No a tydzień nie, ale troszeczkę sobie poawczę.
O kurde, jaki łuk tu jest, o matko bosko.
Tutaj on ma farmy, bardzo ładne. W ogóle marchewek nie mam, sobie wezmę jedne.
Flame Power 4 Mending.
O, achievement, fine.
O kurde, ten łuk to ja bym sobie wziął.
<laughs>
Ale który ten? Power...
Nie ma świadków żadnych.
A, z mendingiem.
Ja nikomu nie powiem.
Ja.
Tutaj mamy piękną, publiczną enchantalnię. Enchanting publiczny.
Enchantalnie.
Boże, jak ja to powiedziałem.
Enchantalnie, tak.
Tak. Bardzo ładna.
Enchanting House.
O, dokładnie, tutaj możemy sobie poenchantować, to jakieś biedne enchanty. Co to w ogóle jest? Dobrze, tutaj jest domek, znaczy namiot kolejnego gracza, którego nie ma, Papiera. Który sobie tutaj rzeczy zbiera.
Ja lubię namiot papierka, pasuje do niego.
Papieru, papieru.
Papieru ma 21 diamentów. Bogacz. <laughs> Dobra.
Jabłko rodzi się.
Teraz idziemy do domku osoby, która jest teraz na odcinku. Neresio, proszę oprowadzić po swojej hawirze.
Zapraszam.
<laughs> Zobaczymy, co tutaj mamy.
Domek jest oczywiście jeszcze niedokończony, co zresztą widać, bo ma taki prześwit trochę na niebo.
Yeah.
Nazwijmy to dużym świetlikiem. Tutaj mamy farmy.
Tutaj mamy krowy półautomatyczne, ale to później.
Półautomatyczne krowy.
Półautomatyczne, bo trzeba je karmić niestety.
I zabijać.
No tak biednie siedzą sobie.
Zapraszam do środka.
To ciasno. Dobra.
Tutaj u góry mamy jakieś piecyki, to jeszcze jest niewykończone oczywiście. Sypialnia na pięterku. Pokój z widokiem na namiot papierka i przyszłą budowlę rangera.
Wow. Ty to masz jakąś manię na temat, na punkcie papierka.
Kiedyś wczoraj
<laughs> Podoba mi się jego nick.
ładniejsza była wczoraj.
Papier.
Wczoraj ładniejszy był domek, ale teraz jeszcze nie jest tak źle.
A patrzcie, jaki sprytny, bo on ma papier 70, nie? Jedna liczba więcej od tej, takiej, tej, no.
A, no.
Jaki sprytny, kurde, no ja bym na to nie wpadł.
Ehe.
I zapraszam jeszcze do piwnicy.
A, już idę.
Aha.
Pokażę wam małe kotki.
A ten creeper co tu robi?
<laughs>
No.
O, kolejna, która, no.
Tak, powstało
Wszyscy mi ściągają moją farmę.
No Jezus Maria, te cholerne lagi.
wczoraj wieczorem. O, tu mamy przejście do krówek. Zapraszam krówki.
No, kliknijcie.
O, 39.
Kliknijcie to.
Nie, tylko mi ich nie zabijać, bo je się karmi od góry.
No na odcinku nie mogę, no. Po odcinku przyjdę.
No i tutaj są świnki po drugiej stronie oczywiście.
O.
O, leje są.
A faktycznie.
Nie ruszać, <laughs> nie kraść, nie zabierać. I tutaj się tworzy już magazyn.
O, duży.
Bardzo powoli, ale będzie.
A to ty tutaj chcesz na stałe mieszkać?
Nie, ale ja lubię mieć posortowane rzeczy.
A mi 6 skrzynek na razie starczy, później pójdę w cholerę.
A mi się już nic nie mieści.
Ja planuję taki sorting na 150 itemów.
No i zlaguj nam serwer bardziej.
<laughs>
Dobra, lecimy dalej. Tu kto mieszka, nie wiem. O kurde, mam ten marchew.
Tutaj te krówczarnia.
Tak.
Świniarnia. <laughs>
A, tak.
O, tutaj mamy... Co to za brzydki domek? <laughs>
To jest piękny, klimatyczny domek oficera.
To jest mój domek na pustyni, więc musi być taki pustynny.
Przyznaj się.
Wyprowadzam się, to już go powoli rozwalam.
O, a tutaj była farma rybek. Ciekawe, gdzie ona jest.
Była.
O, <laughs> bogactwo, kurna.
Nie, tutaj nic nie ma.
Tylko ja nie potrzebujesz tych rzeczy?
No, nie. Bier to.
To też wezmę. To wezmę.
A redstone'a planujesz
Wziąłem wszystko, co jest mi potrzebne.
Okej.
zabrać?
Nie, nie, to wszystko biorę.
Okej.
Dobra, no.
Mhm.
Patrzcie, jaki już niezależny.
I łóżeczko czerwone.
O, oryginalny.
No.
Mamy 15 innych łóżek, musi, kurna, tych najbrzydszych. Ech, mi się źle kojarzą już mi.
Nie, one jest ładne.
Piękne.
Ładne, mi się podoba.
Plany mogą pewnie te się zmienić. Dobra, no to co, idziemy dalej?
Tak jest, to do kogo następnie? Do Wiktora.
No to teraz do Wiktora u mnie nic nie ma tam jeszcze, ale jest za to oczywiście to, co wszystko, to samo, co wszyscy robią na serwerze, tak?
Oj.
Czyli tak, awczarka.
Farma rybek? <laughs>
Znaczy to jest projekt Rangera, ale tak.
W sensie projekt jest wyglądu samej
Kurczakarnia.
Tak.
budowli.
O, jeszcze kurczakarnia, o, możemy też wejść tutaj, o.
Piękna w środku.
Trochę laguje, ale
Deblack Krajeżerpel. Co kurna?
The Black Ranger.
A.
to tam.
Ma sens!
Takie.
<laughs> Tak.
Dobra.
Alright, lecimy dalej.
I tutaj możesz też przyjść, Ranger, tutaj też, o, bo to jest twój projekt.
O, jestem sobie, stoję na swoich słupach z kobla.
To możesz oprowadzić tutaj po swoim projekcie,
Mogę oprowadzić po słupach z kobla, słupy z kobla na razie tutaj stoją, ale to tutaj za długo by myślę tłumaczyć, to ja tam u siebie na pewno będę tłumaczył.
Tak.
Zapraszamy właśnie, no.
Tak, jak ktoś chce, to może
Właśnie, tak.
Link w opisie, jak nie zapomnę.
zobaczyć.
Sama chętnie obejrzę, bo się dowiem, co to ma być.
<laughs> Nam też nie chce powiedzieć, kurde.
<laughs> Nie ma takiego, no odcinki oglądać trzeba.
Same tajemnice.
<laughs>
Same tajemnice, no proszę.
Alright, to tutaj mieszka Wiktor obok, tak?
Au.
Tak, ale tu nic nie ma jeszcze.
No jak, nie widzę, są drzwi.
<laughs> Znaczy coś tam jest.
O, oryginalnie, no.
Nie, gdzie? Gdzie drzwi?
No tego to się nie spodziewałem akurat.
<laughs> A tam, że tutaj, tak, tu ja w owczarce mieszkam.
<laughs>
Tutaj śpię. Dobra. To możemy oprowadzić w owczarce,
Dobra, to
Tutaj
ale tam nic nie ma zbytnio, jedynie co to trochę większy ten. A, od góry jest taki wpust. Tutaj, o, żeby wpust, tak.
chyba na naszym spawnie byłoby na tyle. O, tu jakieś drzwi są jeszcze.
Dobra. No też owczarka.
Nora papiera. O, ale oryginalnie, no <laughs> znowu farma rybek.
<laughs>
Kurna, wszyscy mi podpierdzielają projekty. Dobra, to może pójdźmy teraz do naszej ekspiarki, którą ktoś wybudował na pustyni. Judy, prowadź, bo chyba ty ją budowałeś.
No, prowadzę już.
No ale przez Nether chyba szybciej by było, nie?
A ja idę pustynią.
Pójdźmy pustynią, będzie ładniej.
No dobra.
Nether jest brzydki póki co, więc... Ale lag.
No, lepiej tam nie wchodzić.
Znaczy będzie ścinać, ale dobra. Gdzie ty jesteś, Ranger?
ja podróżuję inaczej niż wszyscy.
A, <laughs> międzyplanetarnie.
Au.
Też mam takie lekkie lagi? Też macie, znaczy się? Czy tylko ja mam takie?
Tak, wszyscy.
No.
Tak, są.
Ups. Trzeba będzie chyba jakiś lepszy serwer znaleźć.
Zobaczymy, czy Ranger szybciej, czy my szybciej lecimy.
O, piramida.
No, byłoby dobrze.
Jaka ładna. A w środku?
Podpowiem ci, nie ma awczarki.
Woohoo! Ale kurde, to z tymi schodkami ktoś ładnie zrobił, naprawdę.
No, ładnie to zrobiliśmy z papierem.
No, super to wygląda.
Nawet mi się podoba.
Tylko te skrzynki trzeba usunąć. Moim zdaniem są okropne.
No, to trzeba.
O! Nie byłem jak tutaj tak się zmieniło. No, fajnie, fajnie. Można tutaj sobie przyjść i poekspić, tak?
No zaraz będzie 50 level. Większość kurde na rybkach.
I co, i to jest z jednego spawnera, nie?
Mhm.
Mhm.
Ale to całkiem ładnie idzie.
Gdzieś był chyba potrójny. Ktoś mówi, że znalazł potrójny z tych pająków jaskiniowych czy coś takiego. Będzie trzeba go odnaleźć i też zrobić.
Ja mówiłam, że podwójny.
A
Widzę, że legendy serwera szybko rosną. <laughs>
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Pan drewno.
<laughs> Pan Drewno. Tak, jestem pan Drewno.
Dobra, jeszcze pójdźmy może do Netheru. Pokażemy, co tam nieciekawego można znaleźć.
W ogóle tutaj portal się zbugował.
Ach, ten kto używa tutaj cobblestone'a do piekła pójdzie. No właśnie poszliśmy.
Hehe, piekła. Hehe.
<laughs> Kumacie, nie? Bo Nether to piekło. No.
Ha, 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 ha.
O, Enderman.
Ha, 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 ha. W ogóle tutaj gdzieś idzie... Aha, bo tu do twierdzy jest droga, tak? Zawsze się zastanawiam, jak ty jesteś w stanie to tak długo robić.
Też nie wiem. Kurde, aż mam voice cracka.
<laughs>
<clears throat> Też nie wiem.
Coś strzela? Do kogo?
Nie wiem, mam dźwięki wyciszone. No.
Idziemy do twierdzy, czy na razie nie?
Ja tak poszedłem zwiedzić. Będzie trzeba w ogóle tutaj fajnie takie zrobić jakby platformę jedną wielką z twierdzy.
Ale to jest bardzo słaba twierdza.
A czy ja
Trzeba znaleźć inną.
No, to prawda.
powiedziałem, że na tej? <laughs> No właśnie. Miałem na myśli tem, ale... No, no.
Ale może być też inna.
Oczywiście, musi chyba nawet.
No tu nic nie ma w sumie, więc...
Nawet się szkielety nie spawnują, to jest przykre.
Szczerze mówiąc, tak trochę.
Taka wybrakowana trochę.
A te blazy mamy w końcu? Mamy, nie?
Tutaj są, właśnie, są dwa spawnery blaze'ów, będzie trzeba tu strzelić farmę, fajnie, bo blisko spawnu jest.
O Jezus Maria.
No to mamy chętnego.
O, jest tu jeden spawner i drugi.
Skoro mówisz, tym zajmiesz.
Znaczy ja nie lubię i nie umiem. A to co za inny tunel w Netherze tutaj znalazłem?
To Ranger może zrobić, on umie. O, fajnie robi.
Twierdzy? Znaczy tunel, zagadam, portal. Na sawannie.
A ktoś chyba sobie do domku przenosił.
Kto mieszka na sawannie?
Brak chętnych. <laughs>
<laughs>
Tak jest. No, generalnie się pomału rozwijamy.
No.
To jest dopiero drugi, trzeci dzień serwera, więc no, duża część pojechała na święta, bo tak trochę w dziwnym okresie wystartowaliśmy, ale nie było już lepszego, gdyż kolejny taki termin przed wolnym, który by nam pasował, był dopiero na 1 maja, albo jeszcze dalej. Więc z trojga złego wybraliśmy ten termin. No, każdy sobie w wolnym czasie może pykać i
No. Tutaj trzeba jeszcze zbudować w tym miejscu.
powoli do wakacji się nazbiera surowca, potem się na serio zacznie grać. Więc jest spoko. Generalnie dużo live'ów będzie.
No później się będzie więcej działo.
No, mam nadzieję.
Generalnie ta twierdza jest... O, chyba szkielecika widziałem. A jednak nie.
Dobra, my wracamy.
A tutaj były te skrzyneczki różne, kurde, ja szukałem tego miejsca w twierdzy.
Aha.
Kurde, no. Myślałem, że...
Co za troll.
Trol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 o.
A, jest, kurde, czarny szkielecik. Fajnie jakby na odcinku czaszeczka poleciała.
Dobra, w sumie...
Nie.
Okej.
Uhu, drugi.
Aha.
Trzeci.
<laughs> O. No chodź, no już, no pogłaskam cię.
Nie, ja się boję.
Czyżby w tej skrzyneczce nikt nie był?
O, to tak jak wczoraj tym siekierą ciachnęła.
Tak, <laughs> wczoraj siekierą głaskałam.
A generalnie, bo ja chyba nie mówiłem tego, taki mam pomysł, że jak już pojedziemy do Endu i będziemy latali sobie po End City, to żeby pokazać, że ktoś już na przykład w jakimś End City był, to jeżeli są statki, to żeby zabierać głowy smoka, nie?
Mhm.
Bo to będzie taki znak, o tutaj ktoś był, to nie warto iść.
Dobry pomysł.
Nie?
Tak będziemy.
A głowy smoka i też spoko są, fajny temat taki kolekcjonerski.
Mhm.
O.
O.
Czyżby pochodnia?
Nie, tym razem z internetem problem. Coś mnie wywaliło.
A właśnie, no, to i tak będzie już chyba na dzisiaj na tyle. To dla przykładu
No.
Ale powróciłem.
pokażę...
16 minut jest, nie?
Tak. No taki wprowadzający odcinek, niedługo będzie się więcej działo. I generalnie wprowadzam taki system, żeby... Nie mam dużych ambicji co do tej serii, że tak powiem, jeśli chodzi o wyświetlenia i łapki, ale chciałbym, żeby nie miały one mniej niż 2000 wyświetleń i 100 łapek. Jeżeli to będzie osiągnięte, to wtedy dosyć szybko pojawi się kolejny odcinek. No i żeby udowodnić, pokazać, że... Mam nadzieję, że mi się nagranie nie popsuje. Bo generalnie jak klikniemy pochodnią na dół bloku, to crashuje Minecraft. To tak trochę.
No co, kliknąłeś?
Ewentualnie jest jeszcze jedna opcja,
Klik.
żeby skraszować Minecrafta. Proszę bardzo, jest jeszcze jedna opcja.
Mhm.
Wystarczy wejść w statystyki.
I kliknąć blok.
No, a właśnie wszyscy wchodzimy na koniec. <laughs> Tak.
<laughs>
Ja się boję, że mi nagranie się pójdzie.
Jak wczoraj.
No nie, no znowu deszcz pada.
Tam widzę
No widzę, że masz słaby
O.
szkielecika, dwa nawet.
zasięg masz na tabie. Z tym internetem.
No mam. Nie wiem, co jest z tym internetem moim, ale coś się zepsuło.
Wczoraj ja problemy miałem, dzisiaj ty.
No.
Może to jest takie przekleństwo serwera.
Lagi.
Trzeba zmienić hosting.
A tam będę ja.
Może poprzedni hosting się mści na nas.
O,
<laughs> Albo
Tak. On jest cały czas...
wiedzieliście, że na przycisku...
Urbi dedosuje.
<laughs>
<laughs> Wiedzieliście, że na przycisku da się postawić pochodnie?
Da się na wszystkim.
Wiedzieliśmy, bo teraz są bugi takie, że da się na
Mhm.
No ja wiem, że na
tabliczkach, o, proszę
Na trzcinie.
tabliczkach, ale że na przycisku?
bardzo.
Na trzcinie wczoraj stawiałam.
Właśnie widziałem.
Na trawie nie, na trawie się nie da.
Smutne.
No dziwne bugi.
No dobra.
Dobra, no to dziękujemy za to, że byliście, moi kochani.
Tak.
Do usłyszenia w kolejnych odcinkach i na live'ach i zapraszam na kanały tych innych
Tak jest. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Właśnie kanały.
uczestników naszego serwera.
Mhm.
Oczywiście wszystkie kanały w opisie.
Oczywiście.
Oczywiście.
Dobra zabawa gwarantowana.
No ja myślę, że wszystkie będą w opisie.
Przypomnijcie mi.
<laughs>
Dobra, na razie trzymajcie się i cześć.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa.